Podstawowe narzędzia edycyjne znajdują się pod głównym oknem podglądu na belce zaraz nad osią czasu. Pierwsze dwa standardowo cofnij i przywróć. Śmietnik. Usuwamy sobie klipy. Literka T wstawia nam tekst w miejscu, gdzie jest ustawiona nasza głowica. Cofnijmy. Chorągiewka. Tutaj dodaje się rozdziały w miejscu, gdzie jest ustawiona właśnie nasza głowica. Jeżeli troszeczkę dłużej przytrzymamy kursor na danym, na danej ikonce, wyświetli nam się skrót do danej funkcji. Kolejna opcja, Set Stop Marker, wstawia nam znacznik. Jak teraz odsunę głowicę, w tym miejscu wstawi nam się znacznik. I na przykład możemy sobie tutaj dociągnąć napis. Ikona magnesu teraz jest włączona, powoduje to, że kładzone pliki doklejają się do kolejnego, który znajduje się obok. Jeżeli to wyłączymy, już tego nie ma i możemy sobie nasuwać. Lepiej mieć to włączone, niech nam się dokleja jeden do drugiego. Łańcuch. Jest to grupowanie obiektów, klipów, wystarczy zaznaczyć i sobie zgrupowaliśmy te trzy klipy, czy też zdjęcia. Obok rozdziela się daną grupę. Teraz mam zaznaczoną taką strzałeczkę, czyli mogę sobie zaznaczać tylko pojedyncze klipy na osi czasu. Obok zaznacza mi automatycznie wszystkie klipy na danej ścieżce, czyli jak złapię pierwszą, wszystkie za automatycznie mi się przesuną. Kolejna jest podobna, tylko mi zaznacza wszystkie klipy na wszystkich ścieżkach. Czyli jak teraz mam zaznaczony pierwszy klip, jak złapię, wszystkie mi się przesuną. Jeżeli złapię drugi, to dopiero od, od drugiego. Teraz przejdziemy do kolejnej. Tutaj możemy sobie edytować krzywe ręcznie lub ostatnia preview audio, odsłuchać dźwięk na danym klipie. Następna opcja cięcia, usunięcie początku, końca, usunięcie sceny, czyli jak mamy klip zaznaczony, jak tu jest na żółto, jak wybierzemy, jak widać, usunęło nam to od razu.
I ostatnia scena, jeżeli ustawimy sobie kursor na środku, za czym to włączę, to pokażę, o co chodzi. Jeżeli teraz przejdę do menu tworzenia płyty, mam tylko jedno okno, bo mam jakby jeden tylko film. Jeżeli teraz wybiorę sobie Split Movie, ten nasz jeden film zostanie podzielony na dwie części lub więcej, w zależności ile sobie razy to zrobimy. U góry mi dodała się kolejna zakładka z tym nowym przeciętym filmem. Jeżeli teraz wejdę do menu tworzenia płyty, to jak widać mamy już dwa osobne filmiki, które przed chwilą sobie podzieliliśmy. Wróćmy do osi montażowej. Ja sobie to cofnę. To usunę. Jesteśmy znowu w naszym głównym oknie. I ostatnia opcja mówi nam o sposobie kładzenia jakby klipów na oś czasu. Pliki się zawsze kładą tam, gdzie jest kursor. Teraz jest automatycznie, więc jeżeli sobie dodam klip jakiś, załóżmy to, automatycznie doda mi się tutaj na koniec. Jeżeli teraz to sobie zmienię, ustawiam sobie, załóżmy, kursor tutaj i wybiorę sobie, załóżmy, o, zaznaczę tą scenę. Można zaznaczyć lub też przeciągnąć, jak kto woli. I teraz sobie single trap track ripple wybiorę. To jak widać, ten klip wskoczył mi w środek, pomiędzy, oj, tu mi zasłania, zasłania, pomiędzy ten klip z mostem, czy tam zdjęcie. Cofnijmy sobie, żeby było lepiej widać. Jeszcze raz. Czyli jak mam scenę single track ripple, <clears throat> jeżeli przeciągnę lub zaznaczę strzałką, no to on mi się wpasuje w miejsce, a ten się tak rozejdzie na boki. Jest to pierwsza opcja. Druga, od razu mam cały czas zaznaczony klip, czyli jeżeli wejdę i sobie zaznaczę multi track ripple, to to samo się dzieje i od razu automatycznie przesuwane są wszystkie klipy na pozostałych ścieżkach. To jest to miejsce, które tutaj wstawiliśmy ten nasz obrazek tutaj z góry. Cofnijmy to. Cały czas mam głowicę zaznaczoną. Tu jest podmianka. Jeszcze raz. Exchange. Jeżeli teraz wezmę i przeciągnę klip na to, automatycznie tamten klip się podmienił na ten. Cofnijmy. A jak widać, ten zamienił się na ten. I ostatnia opcja, Overwrite.
W tym miejscu wstawił mi się po prostu ten obrazek, który wstawiłem, usuwając resztę. Jeżeli będzie gdzieś w tym miejscu głowica i skorzystam z tej funkcji, usunął mi środek, przód zostawił, w środek wstawił mi ten klip. Oczywiście w zależności jak dany klip jest długi, no to tak mi tutaj nadpisze. To są podstawowe funkcje, które wystarczą do podstawowego montażu, a nawet i zaawansowanego.